Żaryn, Polska nie otrzymała ostrzeżeń od służb izraelskich w sprawie cyberataku. Stanisław Żaryn, Polska nie otrzymała ostrzeżenia od izraelskich służb w sprawie ataków na skrzynki. Polska przesłała służbom specjalnym państw członkowskich NATO informację dotyczącą ataków cybernetycznych realizowanych przeciwko Polsce, zapewnił w oświadczeniu przesłanym w piątek rzecznik prasowy ministra koordynatora służb specjalnych Stanisław Żaryn. Zaprzeczył, że nasz kraj otrzymał ostrzeżenia od izraelskich służb w sprawie ataków na polskie skrzynki. Przypomniał w oświadczeniu, że z rozpoznania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz innych polskich służb specjalnych wynika jednoznacznie, że Polska od wielu lat pozostaje jednym z głównych celów rosyjskich służb specjalnych. W nawiązaniu do formułowanych w mediach tez dotyczących ostatnich cyberataków w Polsce informuje, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wypełnia na bieżąco zadania określone w ustawie o Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i A F, a także ustawie o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa. W Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego funkcjonuje zespół C S I R T G O V, który zabezpiecza kluczowe dla państwa systemy teleinformatyczne, napisał rzecznik ministra. Zespół C S I R T G O V, wraz z analogicznymi zespołami C S I R T M O N i C S I R T N A S K, prowadzi między innymi działania profilaktyczne, udzielając wsparcia osobom w zakresie bezpieczeństwa teleinformatycznego, stosownie do swoich kompetencji. W ramach ustawowych uprawnień agencja udziela także wsparcia ofiarom ataków hakerskich, podał. Ostrzeżenia o zagrożeniach w cyberprzestrzeni, jednocześnie informuje, że Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w przeszłości przekazywała i na bieżąco przekazuje ostrzeżenia o zagrożeniach w cyberprzestrzeni, a także o możliwych atakach na konta w mediach społecznościowych oraz na skrzynki poczty elektronicznej zagrożonym użytkownikom. Sugestie mówiące, że w sprawie ostatnich cyberataków doszło do zaniedbań ze strony służb są nieuprawnione, oświadczył Żaryn. Jednocześnie informuje, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego przesłała służbom specjalnym państw członkowskich NATO informację dotyczącą ataków cybernetycznych realizowanych przeciwko Polsce. W związku z pojawiającymi się w mediach publikacjami informuje ponadto, że Polska nie otrzymała ostrzeżeń od służb izraelskich dotyczących ataków hakerskich na skrzynki pocztowe polskich użytkowników, napisał. Z rozpoznania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz innych polskich służb specjalnych wynika jednoznacznie, że Polska od wielu lat pozostaje jednym z głównych celów szeroko zakrojonych i wrogich działań o charakterze hybrydowym realizowanych przez służby specjalne Federacji Rosyjskiej oraz powiązane z nimi podmioty. Zarówno polskie służby specjalne, jak i nasi zachodni partnerzy identyfikują tę aktywność w cyberprzestrzeni jako przejaw działalności Federacji Rosyjskiej przeciwko Zachodowi, zaznaczył Żaryn w oświadczeniu.